Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Kłaniam się Państwu, witam naszego gościa, pan poseł Maciej Kopiec, poseł Nowej Lewicy. Dzień dobry panu, panie pośle, dzień dobry państwu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Niewykluczone, że spotkamy się za moment z ministrem rolnictwa i rozwoju wsi Robertem Telusem, który z całą pewnością zorganizuje jakąś konferencję prasową po kolejnej serii spotkań i rozmów. Tymczasem Komisja Europejska delikatnie zaczyna zauważać problem. Problem nie tylko w Polsce, ale i w pozostałych państwach ościennych graniczących z Ukrainą bezpośrednio, jak i również pośrednio dotkniętych przez nie tylko zboże ukraińskie.
Wie pan, ja się boję tego trochę, że polski rząd uwierzył sam w swoją własną propagandę, ponieważ opozycja o tych kaucjach i o tym, że zbyt dużo zboża wjeżdża do Polski przez ukraińską granicę, mówiła już w zeszłym roku. I gdyby P S L dokładnie, natomiast wyszło to ze strony opozycji, natomiast, natomiast y, y, rządzący uwierzyli w pro-, propagandę własnego rządu, że opozycja zawsze chce źle.
Nie cała opozycja, tylko P S L, ale ja rozumiem, że każdy się teraz podpina jeden pod drugiego.
A my chcemy dobrze, my podpowiadamy dobre rozwiązania i z tego wynikało też to z strony P S L-u, że mówiliśmy, trzeba kaucję wprowadzić, ponieważ to zboże, które wjeżdża bez ograniczeń, będzie pro-, powodowało problem na rynku w Polsce.
Tak, tylko o ile na przykład możemy zamknąć granice, tak jak to zrobiliśmy i co udowadnia europoseł Jacek Saryusz-Wolski, bez względu na to, że jest w PiSie w tej chwili, ale to jest jeden z nielicznych ludzi w naszym kraju, który na prawie unijnym zna się naprawdę doskonale i który w tych strukturach europejskich porusza się prawie że bezbłędnie. Twierdzi, że mieliśmy prawo do zamknięcia granic, natomiast miał, powiedzmy, różny stosunek do tego systemu kaucyjnego, bo systemu kaucyjnego jako systemu kaucyjnego nam wprowadzić nie wolno było.
Ale czy to czasem nie jest pytanie do pana Wojciechowskiego, który jest komisarzem unijnym w tej kwestii i mógłby, y, ale mógłby lobować odpowiednie rozwiązania, które są korzystne i dla kraju, i dla rynku, i dla Unii Europejskiej?
Nie. Nie, to nie jest, to nie jest do niego. To jest pytanie do komisarza odpowiadającego za handel i rynek wewnętrzny Unii Europejskiej.
Rozumiem, natomiast lobbying pana Wojciechowskiego w tej kwestii na pewno byłby wskazany. Już wcześniej. Nie teraz, dopiero po wybuchu tej, tego problemu, tylko dużo wcześniej, gdy na przykład ta opozycja nasza P S L-owska alarmowała rząd o tym, że oczywiście, no jesteśmy opozycją demokratyczną, jesteśmy współpracującą opozycją, więc nie będziemy sobie pomysłów podbierać ani wykluczać swoich zasług.
No, a już nasza opozycja P S L-owska.
P S L o tym mówił i trzeba o tym też mówić.
No dobrze, a czy wy na forum Parlamentu Europejskiego przez y, swoich delegatów do Parlamentu Europejskiego w największej partii, czyli socjalistów demokratów na forum Parlamentu Europejskiego coś robicie w tej materii? Czy to jest tak?
Janusz Wojciechowski, komisarz do spraw rolnictwa.
Nie, nie, moment. Janusz Wojciechowski nie należy do y, socjaldemokracji w żaden sposób.
Ja rozumiem, ale jest komisarzem, który ma w swoich uprawnieniach dbać o ten temat i może lobbować w Parlamencie Europejskim i jest całkowicie w kontakcie z polskim rządem i może te sygnały odbierać i przetwarzać na rynku Unii Europejskiej.
No to po co nam w takim razie ci parlamentarzyści europejscy?
Ja jeszcze podkreślam, komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski, Prawo i Sprawiedliwość, który powinien ten temat rozwiązać we współpracy.
Żeby być komisar, żeby być komisarzem nie trzeba mieć mandatu europosła.
Ja rozumiem, oczywiście, że tak, natomiast
A ja się pytam europosłów, tych, którzy wyjechali z Polski.
raz jeszcze powtarzam, sygnał, który płynął do polskiego rządu, który mówił o tym, że jest zbyt dużo tego transferu, tego, tego zboża, który wjeżdża przez granicę ukraińską do Polski, powinien być przez rząd przetransferowany do pana Wojciechowskiego, który powinien za tym tematem lobbować, ponieważ to leży w jego gestii, a w interesie rządu jest to, żeby rząd dbał o interes Polski.
Ja...
A jeżeli...
Już się pan uśmiecha, to ja wiem, co pan chce powiedzieć. Nie macie kontaktu z Belką, nie macie kontaktu z Millerem, nie macie kontaktu z Cimoszewiczem.
Ależ mamy kontakt, oczywiście, że mamy.
Jedyny, kto wam został, to Biedroń.
Mamy kontakt, mamy na przykład kontakt z posłem Łukaszem Kohutem, który ostatnio zablokował dyrektywę metanową, która zamykała w praktyce kopalnie w Polsce do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i dzięki rozmowom na przykład udaje nam się to polskie górnictwo ratować. Rząd Morawieckiego w tej kwestii nie zrobił niczego, wręcz się po cichu zgodził na taką dyrektywę metanową i dopiero akcja, którą, ta reakcja, którą podjął Łukasz Kohut, nadała sprawie tempa i w tym momencie dyskutujemy dyrektywę metanową.
No to w takim razie może jakąś reakcję powinien podjąć w takim razie ponownie Łukasz Kohut i Robert Biedroń.
No panie redaktorze, ale od czegoś mamy komisarza, tak? Który jest od rolnictwa, a problem zboża jest też problemem rolnictwa, bo to jest problem polskich rolników.
Od rolnictwa. No tak, ale, ale, ale problem na przykład stali nie jest już problemem rolnictwa, również mamy do czynienia z tego typu problemami.
Panie redaktorze, dzisiejszy minister rolnictwa był wtedy, w zeszłym roku, gdy proponowaliśmy, gdy P S L mówił o tym problemie z tranzytem zboża, był szefem Komisji Rolnictwa, więc on też miał ten sygnał. Te sygnały powinny być przetwarzane. To nie jest tak, że opozycja mówi o czymś, ponieważ nie zależy jej na losie Polski. Zależy, mówiła, nikt nie wysłuchał.
No i?
No i mamy dzisiaj z tym problem.
No i mleko się rozlało i to jest, i to jest fakt.
I teraz szef, i teraz szef, i teraz szef Komisji Rolnictwa zostaje ministrem rolnictwa i ktoś tam próbuje wmówić, że coś się zmieni.
Ale szef Komisji Rolnictwa tutaj w polskim parlamencie.
No tak, rozumiem.
A ja się pytam o Parlament Europejski, bo to on decyduje, cokolwiek by nie mówić, akurat rynek wewnętrzny, w tym rolnictwo, są ściśle scedowane zgodnie z traktatem lizbońskim, są w gestii Unii Europejskiej.
Dobrze.
Wymiar sprawiedliwości nie jest, natomiast rolnictwo jest jak najbardziej.
Będę powtarzał, jeżeli mamy szefa Komisji Rolnictwa, jeżeli mamy rząd, jeżeli mamy komisarza, powinniśmy być w kontakcie z komisarzem, a nie twierdzić, że to jest komisarz, który sobie pracuje na jakiejś orbicie, nie mamy z nim kontaktu, nie będziemy do niego dzwonić, ani z nim rozmawiać. To jak to, pan Morawiecki nie rozmawia z komisarzem Wojciechowskim?
Z całą pewnością z nim rozmawia. Ja nie wykluczam takiej...
To może nie o tym, co trzeba.
No dobrze, ale co w takim razie powinni zrobić polscy europosłowie, którzy w Parlamencie Europejskim zasiadają?
Raz jeszcze. Komisarz do spraw rolnictwa, problem zboża.
Nie, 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 panie pośle, ale to, to, to już jest taka przepychanka. Raz jeszcze komisarz Janusz Wojciechowski.
No tak, bo pan mnie pyta po raz kolejny o to samo.
To ja się w takim razie pytam, po co my wysyłamy posłów do Parlamentu Europejskiego?
Po to, żeby zablokowali na przykład dyrektywę metanową, która zamykała polskie kopalnie, co zrobił Łukasz Kohut.
No a może również po to, żeby przyjmowała jakieś bzdetne rezolucje przeciwko Polsce, które robił Robert Biedroń, no.
Nie uważam, żeby jakiekolwiek rezolucje były bzdetne, nie uważam, żeby Unia Europejska była...
No, wszystko, co uderza w Polskę i jej interesy, jest bzdetne z założenia.
Nie uważam, panie redaktorze, wstępując do Unii Europejskiej, zgodziliśmy się na zbiór jej zasad i wartości. Jeżeli jakichś zasad i wartości nie...
Opierające się na czym?
Jeżeli, jeżeli, jeżeli jakichś zasad i wartości, takich jak praworządność, takich jak równość obywatelska, takich jak poszanowanie dla każdego człowieka.
Przypomnijmy, na czym? Na równość obywatelską to my się nie zgodziliśmy od razu w dwa tysiące czternastym roku, wstępując do Unii Europejskiej. Pan nawet takich żartów nie opowiada.
To był chyba traktat, to był chyba traktat podpisany przez pana prezydenta Kaczyńskiego, o ile pamiętam, prawda?
Karty, karty, praw, karty praw podstawowych nie przyjęliśmy.
No dobrze, jeszcze.
No a jeszcze. A w którym roku przystąpiliśmy do Unii Europejskiej?
W czternastym.
W czternastym przystąpiliśmy do Unii Europejskiej?
Tak jest.
A nie w czwartym?
W czwartym, przepraszam.
A, no to dziesięć lat, to jednak robi sporą różnicę.
Czwartym. Przepraszam, w czwartym. Czwartym, przepraszam, tak, oczywiście.
No, no to dobrze.
Ostatnie porządne rządy w Polsce, rządy lewicy, ostatnie propaństwowe rządy. Przepraszam za wpad.
No i właśnie, i za czasów rządów lewicy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej. No i co? I dziwnym trafem karty praw podstawowych nie przegłosowaliśmy, nie przyjęliśmy.
A od ilu lat w Polsce rządzą ludzie, którzy nie lubią Unii Europejskiej?
A, przy, a przyjmując... E, a kto nie lubi Unii Europejskiej?
Pan Morawiecki, pan Kaczyński.
Nie, no pan Morawiecki jest zakochany w Unii Europejskiej.
A to kto się, a, a kto, a kto był zakochany w panu Orbanie przed y, y, tą eskalacją konfliktu w Ukrainie?
Pan nie stawia tego typu pytań, bo będę zmuszony panu odpowiedzieć.
Bardzo proszę.
Niedoszły pański koalicjant.
To znaczy?
No Platforma Obywatelska. Przecież Orban należał do Europejskiej Partii Ludowej.
E, a z kim sojusze zawierał pan Morawiecki i jego rząd? Jak już nie był doradcą pana Tuska?
Yy, ale gdzie?
E, na arenie europejskiej?
O którym państwie pan mówi?
O Polsce?
Ale sojusz z którym państwem niby Polska miała zawierać?
Kto tam chciał zrobić e, Budapeszt w Warszawie?
Mm, to chyba nie Morawiecki.
A Kaczyński?
Chyba prędzej.
Czyli jego szef.
Czyli?
Formalnie. Czyli prezes partii rządzącej.
Ale to jeszcze wtedy, kiedy Orban był w Europejskiej Partii Ludowej.
Czyli osoba, czyli osoba, która rządzi wszystkim w Polsce tak naprawdę.
No ale, no dobrze, ale w czym jest rzecz? Bo ja powiem szczerze, nie rozumiem.
W tym jest rzecz, że Orban od wielu lat postępuje wbrew zasadom Unii Europejskiej, od wielu lat psuje Węgry, a Polska była z nim w sojuszu i była z nim w doskonałych relacjach.
Ale jak był, no dobrze, to ale to jeszcze raz, jak Orban był w Europejskiej Partii Ludowej, to to, że psuł na przykład całą ideę Unii Europejskiej, to nikomu nie przeszkadzało. Ale dziwnym trafem, kiedy wystąpił,
Ale nie pyta, ale, ale proszę mnie o I P L nie pytać, ponieważ to nie są moi koalicjanci. Ja jestem z, z, z Lewicy, jestem z Nowej Lewicy. Moja grupa europarlamentarzystów w Parlamencie Europejskim należy do S N D, do Partii Socjalistów i Demokratów. Ja nie mam nic wspólnego z I P L-em. Proszę o I P L pytać polityków Platformy i I P L-u.
no tak, no dlatego powiedziałem panu niedoszły koalicjant.
<laughs>
To tak a propos, bo czytałem wypowiedź Adriana Zandberga. On reprezentuje partię Razem, która jest w klubie Lewicy, natomiast to jest tak, że Nowa Lewica jest, ale partia Razem nie jest razem z Nową Lewicą, bo oni są jednak oddzielnym bytem.
Jesteśmy w jednym klubie i funkcjonujemy w tym klubie od dziewiętnastego roku. Dyskutujemy bardzo często na wiele różnych rozwiązań, ale klub jest dalej w całości. Dogadujemy się dobrze i nie ma u nas większych różnic.
Nie, ja, no ja nawet bym nie śmiał pomyśleć, że klub Lewicy się rozpada. Nie, tylko twierdzę, że partia Razem, mimo tego, że ten to jest osobno. Razem, ale jednak osobno z Nową Lewicą.
Takie podjęliśmy decyzje koalicyjne, że partia Razem pozostanie osobno.
I szanuję i w ogóle sobie z tego nie, nie, nie drwię. Natomiast chodzi mi o coś innego. Adrian Zandberg tak trochę z niedowierzaniem podchodzi do tego wspólnego marszu zapowiedzianego przez Donalda Tuska na czwarty dzień czerwca.
Organizujemy marsz pierwszego maja, na który zapraszamy wszystkich, którym los...
Donalda Tuska też?
Oczywiście, że tak. Zapraszamy wszystkich, wszystkie osoby, którym dobro demokratycznej Polski leży na sercu, którzy mają ochotę przyjść nas wesprzeć. pierwszego maja jest przed czwartym czerwca. Liczę na to, że politycy całej opozycji zasilą nasz marsz pierwszego maja. I wtedy będziemy mogli pójść w czerwcu na marsz organizowany przez pana premiera Tuska. Z przyjemnością się odwdzięczymy za wizytę i za odwiedziny na naszym wydarzeniu pierwszego maja.
No ale wie pan, to jest jakiś chichot historii, bo jeżeli Donald Tusk by się pojawił na takim marszu pierwszego maja, Czyli w Dniu Ludzi Pracy, to aż by się prosiło przypomnieć wystąpienia przewodniczących partii lewicowych, czy w ogóle partii lewicowej, czy S L D stricte, czy nawet już Nowej Lewicy, który, którzy zawsze pierwszego maja mówili o tym, że brakuje pracy i że ta praca jest fatalnie wynagradzana. To jak pan by chciał zaprosić jeszcze Donalda Tuska na to, no przecież nie przyjdzie.
A dzisiaj, a dzisiaj praca jak jest wynagradzana nauczycieli na przykład? Fatalnie jest wynagradzana.
No to jest lepiej, aniżeli była przed laty.
E, jeżeli mamy porównywać to, za ile można za tą wypłatę kupić, to wcale niekoniecznie jest lepiej.
No to ja bym się z panem spierał.
Bo ta inflacja, ta inflacja, ta inflacja generalnie y, zabija wiele tych tak zwanych podwyżek, które procentowo jej nie wyrównują.
Mhm. Chcę pana zapytać o jeszcze jedną rzecz, niezwykle istotną, bo widzę, że ma pan już kwiat przypięty do marynarki.
Tak. Tak.
I słusznie, mówimy o żółtym żonkilu, proszę państwa, który stał się symbolem dzięki Markowi Edelmanowi, świeć Panie nad jego duszą, symbolem właśnie i Holokaustu, i tego, co wydarzyło się w Warszawie osiemdziesiąt lat temu.
To prawda.
Dzisiaj rząd przyjął uchwałę mówiącą o słuszności żądań reparacyjnych i odszkodowawczych przez Niemcy. Przygotowując się już tak z ciekawości nawet dla samego siebie, odświeżając wiedzę dotyczącą wybuchu powstania w getcie warszawskim, jak również całej... A, i przenosimy się na konferencję Roberta Telusa.
Nasze rozmowy ze stroną ukraińską, dwa dni rozmów, ale mogę powiedzieć i to jest jakby najważniejsze, że z pełnym sukcesem zakończyliśmy tę rozmowę. Jak wiecie Państwo, w sobotę wprowadziliśmy zakaz wjazdu, przywozu towarów spo-, rolnych, spożywczych towarów do, do Polski.